Cały czas słyszymy o uchodźcach przybywających do nas z Azji Mniejszej i Afryki. Jednych ten stan rzeczy burzy, a drudzy przyjmują uchodźców z otwartymi rękoma. Jednak zapewne niewielu z Was wie o tym, że podczas drugiej wojny światowej to właśnie Europejczycy uciekali przez Morze Śródziemne do Egiptu. O tym właśnie będzie szósty już odcinek Prawdziwej Historii. Kiedy Sowieci oraz państwa osi zaatakowały Europę Wschodnią i Bałkany, rozpoczęły się ruchy tysięcy uchodźców kierujących się na południe i na wschód. Wielu z nich udało się na Morze Śródziemne, przemieszczając się z wyspy na wyspę w poszukiwaniu bezpieczeństwa. Aby opanować masową migrację, w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Brytyjczycy utworzyli M E R R A, czyli Administrację Wsparcia Uchodźców na Bliskim Wschodzie, co oznaczało utworzenie sieci obozów w Egipcie, Gazie i Syrii dla ponad czterdziestu tysięcy europejskich uchodźców. Szeroka, żółta, piaszczysta powierzchnia rozciągnięta w nieskończoność. Jakie to było straszne. Żadnego źdźbła trawy, żadnych kwiatów, motyli ani ptaków. Cisza, a przed oczami tylko gorąca masa piaszczystej równiny. Tak życie w obozie opisywała jedna z uchodźcek, Danika Nola. Jak nie trudno się domyślić, Europejczycy nie byli przyzwyczajeni do takich warunków. Życie na pustyni było surowe, a warunki życia spartańskie. Mieszkańcom zazwyczaj dziennie dawano połowę racji wojskowej, co wystarczało na zaspokojenie jedynie podstawowych potrzeb żywnościowych. Ci, którzy mieli pieniądze, mogli dodatkowo się posilić w obozowych stołówkach. Dzień w obozie mijał bardzo monotonnie. Tymczasem nieprzyzwyczajeni do nudy Europejczycy m-, znajdowali sposoby na zabicie jej. Dla dzieci budowano prowizoryczne place zabaw, a dorośli zajmowali się gotowaniem, czyszczeniem czy majsterkowaniem. A ci bardziej wybredni postanowili, że zaczną wydawać obozową gazetkę. Ciekawe, co w niej było. Osoby wyższego szczebla, czyli różnoracy urzędnicy, mogli pozwolić sobie na trochę więcej. Wystawiano sztuki sceniczne, organizowano dyskoteki, rodziny kąpały się w kanale Sueskim, patrząc na przepływające okręty wojenne. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, po zakończeniu wojny, obozy zostały zamknięte, a ich mieszkańcy albo wrócili do swoich rodzinnych stron, albo zamieszkali w jakichś pobliskich miasteczkach. Jednakże po siedemdziesięciu latach sytuacja odwróciła się. Teraz mieszkańcy ziem, na których siedemdziesiąt lat temu znajdowały się obozy, przybywają masowo do Europy. Logicznym wydawałoby się, że skoro oni przyjęli nas, to my powinniśmy ich przyjąć. Aczkolwiek pojawiają się tutaj pewne komplikacje, gdyż liczba tych migrantów nie jest w dziesiątkach tysięcy, lecz w milionach. A w dodatku pojawiają się problemy kulturowe, rasowe i etniczne.
W dodatku mamy tutaj problem bezpieczeństwa. W dwa tysiące piętnastym roku, w lutym, Państwo Islamskie zapowiedziało, że wyśle ku Europie olbrzymią falę imigrantów, wśród których będą znajdowali się terroryści. Problem migracji emocjonuje ludzi na całym świecie i jest zagwozdką dla rządzących, którzy nie wiedzą, jak sobie z nim dobrze poradzić. To tyle na ten odcinek. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej, subskrybujcie. Widzimy się za tydzień w czwartek o osiemnastej.